Witam na moim kanale Zrób To Sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić gwiazdę z papierowej wikliny. Będzie nam potrzebny klej do papieru, jeden patyczek od szaszłyków, nożyczki oraz wcześniej skręcone rurki z gazety. Biorę jedną rurkę. Teraz będę zginać ją w 5 punktach. Każdy odcinek będzie tej samej długości. Czyli raz, zaznaczam, gdzie się kończy pierwszy odcinek, 2, 3, 4 i 5. W tym momencie przedłużam kolejną rurką. Nakładam odrobinę kleju i 5. Czyli mam 5 takich samych odcinków. Odwracam teraz rurkę i przedłużenie mam skierowane do góry. Więc tak, pierwszy odcinek jest ustawiony w tą stronę, drugi pod skosem do góry, trzeci przechodzi pod pierwszym, czwarty odcinek przechodzi nad pierwszym i drugim oraz piąty idzie pod odcinkiem drugim i trzecim. I w taki oto sposób powstała nam gwiazda. Kolejna czynność to będzie zawinięcie tej oto rurki na końcówce pierwszego odcinka, czyli zawijam i przekładam rurkę po długości na kolejny czubek gwiazdy. Odwracam i teraz zawijam w ten sam sposób. Zawsze kładę rurkę po lewej stronie i wywijam w prawo. I rurka przechodzi na kolejny czubek gwiazdy.
Zawijam w identyczny sposób, z lewej strony na prawo i rurka idzie po długości. Zawijam i rurka przechodzi na kolejny czubek. Teraz rurka mi się kończy, więc przedłużam ją. Nakładam odrobinę kleju i robię to samo. Zawijam, zawijam. Teraz drugi rząd. Będę zawijać rurkę pod pierwszym, czyli w tym miejscu. Czyli zawijam i przechodzi dalej. Tak jak widzicie. Zawijam, zawijam, przedłużam rurkę i kontynuuję. Przedłużam kolejną rurką. Rurkę mam przedłużoną, więc kontynuuję dalej. Taka mała gwiazda najlepiej wygląda, jeżeli ma 3 razy zawiniętą rurkę na każdym czubku. Więc w moim przypadku mam na każdym czubku już po 3 razy, więc zakończam gwiazdę, ucinam rurkę I przekładam w środek. Możemy użyć do tego patyczka do szaszłyków. I gwiazda jest już gotowa.